Simon, jeden z nas to prawdziwy ja. <laughs> Ale nie wiesz który, wow! I teraz powiedz, który jest prawdziwy, musisz zgadnąć.
Okej, więc pierwsza kategoria to podskoczcie, bo Fairout miał dobry internet.
O, dobra kategoria, no to który myślisz był? <laughs> Simon nic nie wie.
Ej, wy jesteście tacy sami.
Dobra.
Chociaż nie, ej, zaraz ten po prawej jest taki trochę dziwny, jakby napakowany.
O nie, e, nie zabijaj mnie.
E, co kurde, ej, on mówi twoim głosem, myślałem, że to nie ty, okej. Pewnie mnie prankujesz.
E, nie, nie, to nie, nie, ja nie prankować, ja nie prankować, to ja, to ja.
Hmm, dziwne, dziwne.
O ja, dobrze, że teraz myślisz, że to nie ja? A tak naprawdę to jestem ja.
Nie, no już nie wytrzymam, no wybucha mi głowa, no przyznajcie się!
<laughs> Nie wiesz.
Okej, więc w takim razie teraz zaczniecie mi gadać ze swoim głosem, pierwszy ty.
O nie? Eee...
No gadaj szybciej, szybciej, albo patrz, tysz, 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 o, tak będzie.
O ja, dobra, niech on coś powie. Znaczy ja, e, znaczy nie wiem kto. Dobra widzowie, zainstalowałem modulator. Ja będę mówić za...
Na przykład takim głosem.
Dobra, więc powiedzmy coś głosem laleczki.
Halo, słychać mnie? Nice!
Dobra, teraz ty pierwszy.
E, ja jestem Fairout, sto procent prawdziwy.
Co ty jest za hajoleczko, co? Dobra, podejrzane, ale teraz dobra, drugi, spróbuj ty.
Ehehehe.
Okej, widzowie, więc zmieniamy teraz modulator na... E, Giga Chada! <laughs>
Uwaga, ha, to ja, Fairout, sto procent prawdziwy.
Co to za głos pakerka był jakiś dziwny? E, dobra, to teraz trzeci, ty musisz być fałszywy.
Okej widzowie, teraz jestem wyciszony i powiem moim głosem coś. trzy, dwa, jeden, pyk. To ja, Fairout!
E, ej, co jest? Ej, to już się omega prawdopodobnie, okej, chyba już się domyślam. Jeszcze ty na koniec, panie pakerku.
To ja, Fairout, ha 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 ha.
Też jak on.
Ha ha ha.
E, dobra, to już sam nie wiem. A więc uwaga, podjąłem decyzję i ty jesteś najbardziej sus. Uwaga, trzy, bum!
O ja! Nie! O! O! A! To nie byłem ja. Haha.
Czekaj, co? Czyli tu jesteś gdzieś któryś z tych? Może hmm, ty, albo ty, albo ty.
A może mnie tu nie ma? Skąd wiesz?
E, co?
Sajbobek nie wie w ogóle nic.
A więc uwaga, teraz pokażcie mi swoje miecze, bo Fairout musi mieć mega bogaty mieczyk.
O, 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 dobra, ja pokazuję. O nie. <laughs>
Ten wygląda na mega bogaty.
E, to, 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 to ja, to ja, tak, to ja ten pośrodku, Simon. Hej.
E, po środku? Okej, dobra, e, obróć się.
Tak, to ja, obrócę się teraz, obracam. Obracam się, tak, jestem obrócony. O nie, ja go próbuję fejkować, widzowie.
Zaraz przecież ten się obraca, o co chodzi? Okej, ale ten po środku ma mega bogaty miecz, więc jest sus, a ten ma, ej, ten ma biedacki.
<laughs> To ja, bo ja po prostu nie chciałem się chwalić dzisiaj.
W sumie Firebobek nie lubi się chwalić, więc okej, dobra, nie wiem, głowa mi już wybucha, który z was to może być?
No to Simonek nas nie znajdzie, haha.
Ja mam następny pomysł, teraz pokażcie mi swoje emotki.
O, no dobra, to robię i hop!
No co teraz z lewej strony ty gadasz, którym ty jesteś już?
<laughs> Dobra, teraz mój kolega po prawej zrobi, pyk. O, zrobił, wow.
O, o, Co jest, jako latająca i to jest chyba najbardziej epicka. A ten, co, zmęczyłeś się, że siedzisz na ziemi?
Nie wyzywaj mnie, Simon, to ja!
To teraz ty też gadasz, to przecież każdy ma taki sam głos, co jest?
Nie, to ja, Simon, to ja, to ja!
Co? Nie, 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 ja już nie wytrzymam. A więc dobrze, teraz chciałem zobaczyć, kto jest szeryfem, proszę mi pokazać.
E, ja nie jestem niestety.
Uuu, ty nie jesteś, a on jest, czyli, hmm, ty zaraz, to jest mega sus.
Ten mój od prawej jest Megasus, racja!
Czyli ten, e, what, że co? A więc dobra, Fireball mnie nigdy nie zabił, a więc uwaga, kto mnie zabije? E, zaraz, czemu, czemu wyciągłeś pistolet?
Okej, widzowie, ja jestem wyciszony, więc teraz ja postanowię go zabić, żeby on się nie spodziewał, że to ja ten pośrodku. Tutaj mobek, o nie!
A i co, nie masz psychy, Fireballek to ty!
Uważaj na niego, on jest przed tobą, ja jestem z tyłu!
<laughs> Nic mi nie zrobi, nic mi nie, czyli to prawdziwe, a więc chyba znam już odpowiedź. Dobra, więc uwaga, to co, zabijamy i bu!
O nie! Dobra, muszę go zabić!
Ej, co?
Wow! <laughs> Ha, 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 dobra, odciszam się. Pyk. Halo, Simon cię zabił, o nie!
Ej, czyli to był fałszywy jednak. A więc mam kolejny pomysł. Firework był mega dobry w chowanego, dlatego tego znajdę pierwszego.
Haha, no tak, ja byłem, ten po prawej był, co nie? To ja.
Dobra, idźcie się szukać, tego pierwszego znajdę jest Fairoutem.
O ja, dobra, widzowie, teraz się wyciszyłem i tak, ja mam, muszę się schować w najlepszej kryjówce, ponieważ jeżeli on mnie znajdzie pierwszego, to po mnie. Dobra, czekajcie, ja pamiętam, że tu coś było. <gasps> Tak, ej, to jest epickie, yo!
Pięć, cztery, trzy.
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
A więc um, w kuchni ktoś może się na sto procent schować. Hmm, o, co to za guacamole tu jest? Dobra, ja tam nie wchodzę, tu nikogo nie ma.
Ja cię kręcę, to było tak blisko. Dobra, i co on robi? Chodzi tutaj, okej. Teraz widzowie, patrzcie, ja szybko zmienię.
Hmm, tutaj jakaś farba.
A, co jest? To jest Fairout! Oh my god, nie, my siedzimy razem! Ej, dobra, ej, tam jest jeszcze jeden! <laughs> To jest dosłownie słaba kryjówka, to musi być Jerry. Dobra, czekamy. Gdzie jest Simon? O, tam jest, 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 tam jest. O nie.
Dobra, koniec już tego patrzenia, to... Ej, przecież w lodówce zawsze się krył firework, uwaga. Ej, dwóch tu jest, że co?
Aaaa! <laughs> No nie, dobra, czekajcie, odciszę się, widzowie, pyk. Eee, Simon, czy ty znalazłeś się dwóch Fairoutów?
E, no tak, jeden z nich to ty, bo ma taki głos.
Eee, a co jeśli jestem za nimi?
E, za nimi... Ej, w buksach tam jest!
Aha, to ja! Nie zabijesz mnie nigdy!
Jeżeli jesteś Fairoutem, to powiedz i zrób to.
O, ale co?
No, jakąś czynną musisz powiedzieć, a potem to zrobić. Chyba wiesz, o co chodzi.
Eee, <laughs> stanie! Stanie w miejscu!
E, co? Ej, skoczył!
Eee,
Czyli to nie jest Fairout.
o nie, teraz masz pewność, że to nie jestem ja. A co jeśli to jestem ja i teraz myślisz, że nie jestem ja? Haha. A co jeśli to jest...
Nie, nie, no przecież mi głowa wybuchnie.
<laughs> No, to pięknie, let's go.
Przestańcie się ruszać, Fairouty!
No aha, ruszamy się, bo cię nie słuchamy.
Nie, no Co to ma być?
<laughs>
Dobra, uwaga, zaraz kogoś i tak odnajdę.
Ojo, on chce kogoś zabić, uciekamy, Fairouty! Szybko! Szybko, Fairouty, uciekamy, słuchajcie się mnie! O nie.
O, ej, ktoś tu został, o, to jest mój piesek. Czyli ty na pewno nie jesteś Fairoutem. Czyli jeden musi być o tam z nich, BUM, macie!
A... A! O nie, on się dowiedział! Ziomeczku, szybko chowamy się! O ja, o ja, dobra, dobra.
Ty, ty, ty. O, co za ślepy zaułek.
Nie, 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 dobra, stoimy, stoimy, nie pozwolimy mu się złapać, mordeczko, dawaj, dawaj, dawaj. E, może i wiesz, że jesteśmy jednym z dwóch, ale nie wiesz którym, haha.
No to podskoczcie. Dobra, jeden podskoczył dwa razy, a jeden raz. Yy, dobra, to teraz wiem. Fairout, napisz na czacie, ile mam lat, bo przecież mój przyjaciel wie o tym chyba.
Okej, dobra, piszemy jego wiek. Pum, haha.
Co? Oj, to nieprawda! Zdenerwowaliście mnie teraz. Uwaga, to teraz... Yy, hmm, ty czy mojego wieku nie podałeś? Napisz, ile mam lat.
A, dobra, już piszę, stary.
Nie.
E, znaczy, to nie ja wcale, szesnaście.
Y, zaraz co? Ej, skąd ty to wiedziałeś? A masz, tyż!
A, a, ha, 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 ha. Właśnie wynominowałeś fejka, nubeczku. Haha.
Co? Czyli faktycznie to jest wasza dwójka, no nie, po co to zrobiłem?
O nie.
Uwaga, teraz jesteś ty na sto procent, BUM!
O, prawie we mnie trafiłeś! Ciekawe w którego. Na, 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 na. Teraz ja skaczę, teraz ja skaczę, teraz ja skaczę.
Przecież nikt nie skacze.
Skok, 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 to ja, Simon, ja skaczę teraz. Haha. <laughs> I teraz ja skaczę tak naprawdę, to ja, to ja, Simon.
Co?
Na, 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 na.
To ty dwa razy masz, nie wiem, dwa osoby, osoby.
O, ha, ha. Dobra, Simon, jestem szeryfem, na nowej mapie jesteśmy. O, czemu to jest czwórka?
E, zaraz, co? Jesteś szeryfem?
<laughs>
Dlaczego nagle tu jest czwórka znowu? I czy ty jesteś szeryfem?
Haha, nowi przyjaciele! Tak, jestem szeryfem, a co?
Hmm. A więc skoro jesteś szeryfem, to po kolei przechodźcie przez to, wykrywasz metali trzy tysiące.
O nie, dobra, to było dobre, Simon, to ci wyszło! Czekajcie, widzowie, wyciszyłem mikrofon, co ja mam teraz zrobić?
Dobrze, a więc najpierw ty.
A! <laughs> e, dobra, przychodzę. E, na, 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 na.
O, dobra, nie zapika uwagę, patrz, bo jak ogólnie, wiesz, jak jesteś szeryfem, to tak zapika, zobacz.
O! O nie, a, okej, to super, bo ja nie jestem szeryfem, wiesz, Simon, jednak?
Nie okłamiesz mnie, następny.
O nie, o nie, dobra, dobra. Czas iść, czas iść. Idźcie, panowie, panowie, idźcie. Tak.
O, czas iść? O, dobra, czyli co ty może byłeś? Ale dobra, nie piknęło, dwójka została.
A, dobra. E, ja nie wiem, czy ja chcę przychodzić, wiesz, Simon, trochę się nie czuję z tym komfortowo.
Przejdziemy przez bramkę! Będą masz, jesteś szeryfem, to dlatego się boisz.
<laughs> E, nie, wcale nie, wcale nie. Ale wiesz co, nie przyjdziemy we dwójkę, więc teraz nie wiesz, który to ja, haha.
Nie, nie można we dwójkę, właśnie tam! Let's go, szybciej, szybciej! O, ej, to wykryło mnie czy jego? A nie, to mnie wykrywa!
Hahaha, teraz nie wiesz, kogo przepuściłeś, a kogo nie.
Dobra, mam pomysł, wracaj się, jeszcze raz jedziemy.
Ale mi się nie chce, no. O.
No, nie chce mi się, chodź tutaj, przejdź przez tą bramkę, jak mówię.
Dobra, przychodzę. Dobra, o. <laughs>
O! Dobra, więc uwaga, teraz ty przejdź przez bramkę, pyk, teraz ja stąd, idź z tym miśkiem i... Ej, nie wykryło, co jest?
To który jest szeryfem, Simon? Hmm? Hmm? Może ten tańczący?
Nie śmiej się, jak tańczący, no przecież on dopiero przeszedł, no przestańcie mi mózg wysadzać. Dobra, uwaga, niestety, giniesz, masz!
O! A, to nie byłem ja, haha. Bo tak to byś zabił szeryfa. Nubeczku.
<laughs> Nie no już, nie wiem naprawdę co się dzieje, masz pyk, idę stąd.
O! Jezu, prawie mnie trafiłeś!
To ty po środku, skoro cię prawie trafiłem.
To nie ja. Nie mogę z tego odcinka.
Czemu śmiejesz ze mnie? Śmiejesz się z mojej krzywdy.
<laughs> Nie, śmieję się, bo to jest śmieszny odcinek.
Czemu ty śmieszny, nie znajdę nigdy.
Ej, Simon, nie płacz, Simon, nie płacz, pocieszę cię. Simon! Simon, chodź tu, wracaj! Chodź!
Ej, zaraz, czyli to ty?
Eee, eee.
No, w sumie Fairout jest moim przyjacielem, więc tak by... No i nagle trójka przyszła znowu, no wszędzie musicie razem chodzić!
<laughs> Nubek, nubek, na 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 na.
Ale dobra, ustawcie się teraz tutaj przy tym murku.
Okej, pod ten murek, pod ścianę, czekajcie. Eee, Simon może przy taki jakiś prostszy, może tam.
Nie pod ten.
Okej, okej, słucham się już, już. I co teraz, panie Simonie, no?
A więc uwaga, który ostatni przybieg? Zaraz, dobra, nieważne, czemu ty się nie obróciłeś?
Aaaa! Zabiłeś trzech, brawo! Ha, zabiłeś trzech.
Dobra, tamto się nie liczyło, bo zabiłem wszystkich, ale teraz, uwaga, hmm, w kogo by tutaj strzelić?
O!
Mam pomysł, idźcie w swoje ulubione miejsce na mapie.
O, dobra, ja znam tę mapkę i mam pewne ulubione miejsce. Na, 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 na. <laughs> Dobra, to będzie epickie. Ej, wszyscy idą za mną, co jest?
Będzie mega proste, tam miejsce Firebobka.
O nie, dobra, czekajcie. O nie, to jest... Aaa! Dobra, dobra, ja idę na przykład... O, dobra, tu się ukryję i wtedy ucieknę, dobra?
trzy, dwa, jeden i szukam!
Oh my god, oh my god, czy on tu idzie? O, o, o.
Dobra, zacznijmy sobie od toalet. Uwaga, gdzie mógł pójść Firebobek? Do męskiej czy do damskiej?
<laughs>
Czemu tu nikogo nie ma? Serio, poszedł do damskiej? Dobra, idę tam.
O nie.
Ty, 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 ty. E, zaraz, co? A więc uwaga, trzeba otworzyć pierwszy mi... Ej, Firebobek tu siedzi! Let's go, <laughs> chacie, znalazłem!
<laughs> To ja, Simon, siemano. Robiłem sobie kupę właśnie.
E, co? Ej, jeszcze mówi, co jest, dobra, okej. Ale dobra, sprawdzę jeszcze drugi na wszelki wypadek, bo może uwaga, tu mógł być chwilka. A co to jest za jumpscare?
<laughs> O, co?
Kto tam wsadził tego ducha?
Jakiego ducha? O! O, dobra, wracam się, wracam się, wracam się, na, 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 na.
Ale uwaga, trzeci kibelek i zaraz, czy co?
O nie, Simon, znalazłeś mnie!
Czemu są wszędzie fireouty?
O nie, Simon, znalazłeś nas! O nie, Simon, znalazłeś mnie! Nas jest trzech! O nie, Simon, znalazłeś nas!
O nie, i znowu się zaczyna. Nie, to jest mój koszmar największy.
<laughs> To ja, to ja! Nie, to ja, to ja, to ja!
Nie, ja już nie wytrzymam tego dłużej, teraz wariuję, uwaga i...
Haha! To ja, to ja, to ja, to ja!
Ty, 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 BUM!
O, to nie byłem ja, nubku! Haha, jeszcze masz dwóch do znalezienia.
Co?
<laughs> La la la.
Nie, jeszcze uwaga, drugi strzał, BUM!
Ej, ty, co?
Czemu to tylko jeden nabój? Dobra, muszę zadecydować między tymi dwoma. Mm, mm, Ty chyba w, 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 ten!
Eee? A, Nubek, haha, haha, czyli Simon nie zgadłeś, czyli przegrałem. O, sorry Simon, ale przegrałeś.
Nie no, naprawdę to byłeś ty cały czas. A, co ten najbogatszy nóż z tyłu.
<laughs> Let's go, to ja właśnie jestem najbogatszym nożem, ale teraz czas znaleźć, który będzie prawdziwym Simonem. Okej, widzowie, wbijajcie na kanał Simona, bo teraz my znajdujemy prawdziwego. I ten wygląda mi troszeczkę sus, zobaczcie na jego koszulkę. Hmm, Simon, to ty?
No pewnie, nie widzisz po koszulce?
Hej! Dobra, to może nie być on, ponieważ Simon nie chciałby się przyznać. To na pewno nie jest on. Okej, zobaczmy kolejny. Uuu, tu jest Simon, taki chain. Napis Simon. Uuu, to wygląda jak trochę jak Simon. Czy to ty?
Nie, to nie ja, ten po lewej to jest prawdziwy.
O. Hmm, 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 hmm. <laughs> Nie, no nie wiem, który jest prawdziwy. A ten? Ej, ten wygląda najbardziej prawdziwie. Patrzcie, jest chain, jest to, jest to. No kurczę, no to jest prawdziwy chyba. Hej, to ty? Hmm, nie odzywa się. No dobra, to tak, pierwsze zadanie, pokażcie mi swoje emotki. Hmm, hmm, hmm. Ty pierwszy? O, okej, on pomachał. To wygląda jak trochę emotka Simona.
No oczywiście, bo to ja jestem, macham ci, widzisz, zobacz.
Okej, więc Simon by się bał. O! Ej, ten się nie bał, okej, czyli to może nie być Simon.
<laughs> Tak daleko ode mnie.
A, ja już nie wiem, który jest prawdziwy, dobra. Czekajcie. E, e, czy ten się wystraszy? O! A, nie wystraszył się.
Dalej za daleko.
Dobra, a czy ten się wystraszy? O! O!
To co tak blisko, popaprało cię?
<laughs> No nie, ja już nie wiem, który jest prawdziwy, what the heck. Dobra, to jest tak poprane, naprawdę. Ej, dobra, to chodźcie za mną. Okej, więc teraz Simon miał mega słabą głowę i w każdej chwili bał się, jak w niego strzelę, co nie odskakiwał, więc teraz będę wykonywać bliskie strzały i zobaczymy, czy odskoczy. O! O!
O! Znaczy, nie, nie bałem się.
<laughs> Ej, to było sus. Dobra, i teraz kolejny. Uwaga, o! O! Jakie to było bliskie, mordeczko, nie boisz się? A, twarz jak z kamienia.
Nie, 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 nie.
O, dobra, on ma już obszczane gacie. O, o! Wow!
Przestań.
Okej. Dobra, ty gościu jesteś trochę sus przez te dźwięki. I uwaga, teraz rzucimy <gasps> między nogami, między nogami, o Jezu! Uwaga!
Nie, no przestań!
Wow! <laughs> Nawet nie chciałem cię rzucić, mordeczko, no. A, dobra. Ten wygląda mega sus, bo się bał, a teraz zobaczmy tych dwóch. Okej, rzucam prosto w głowę! Ła! E, Okej, ten nie odskoczy, więc ten nie jest sus. <laughs> Czyli na razie albo ten, albo tamten samobek. No nie, już nie wiem, który. Okej, zmieniliśmy mapkę. O nie, i teraz jest ich więcej! Bros, dobra Simon, po, podpowiedź jakaś, daj jak, jakąś podpowiedź.
Ale się pojadłem, aż mi brzuch wywaliło.
O! Pojadłem, czekajcie, ten nie ma brzucha, ten nie ma, ten nie ma. O, ej, a ten jest troszeczkę sus. Ten ma brzuch, czy, czyżby to był Cybobek? <laughs> Nie, dobra, nie wiem. Dobra, a czy masz naszyjnik, Simon, na sobie, hmm?
Mam!
Okej, czyli to może nie być on, czyli to może nie być Simon. Dobra, mam pomysł. Odwróćcie się tyłem i pokażcie mi swoje noże, ponieważ Simon grał dużo w Murder Mystery, więc on pewnie ma dobry nożyk, co nie? Zaraz zobaczymy. Uuu, uuu.
<laughs> Dobra, ten wygląda mocno. Ten wygląda najmocniej, czyli to jest największa szansa, że to on. Okej, teraz zobaczmy pistoleciki. Ten ma słaby, ten ma dobry. Ej, ten ma... Okej, to może być Simon, zobaczcie, wszystko się zgadza. Mega twarz, to jest to. Dobra, to mi najbardziej wygląda jak Sajbobek, ale ten, ten niestety odpada, wow!
A, nie udało ci się!
O, ty, ej, ale ten się ruszył od razu, jak ty gadałeś, ej. Ej!
E, mógłbyś się na mnie tak nie patrzeć?
<laughs> Dobra, nie wiem, czy to ty, teraz już nie wiem. Okej, to zróbmy tak. N C P C, w której ręce, bym, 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 bym. I rzut!
Nie, przestań!
<laughs> Aha, wszyscy się boją. Aj, dobra, chciałem zobaczyć, który od, o, o, ucieknie, ponieważ Simon się szybko boi. No ale niestety odbiegli wszyscy. Dobra, jak e, osoba, która jest Simonem, łapie ten pistolet. O, o.
O, no nareszcie, dzięki, udało mi się go złapać.
Ej, dobra, ja nie wiem teraz, który to Simon, głowa mi wybucha. To jest łamigłówka. Dobra, czekajcie. Mm, dobra, jeżeli ty jesteś Simonem, to strzel swojego brata. Ha, ha, ha. Sajbobek by tego nigdy nie zrobił. Uwaga, uwaga. Ej, on nic nie zrobił. Okej. To może być Simon, bo Simon ma dobre serce.
No pewnie, że to nie ja, bo pistoletu nie mam, to jak?
O, moja głowa! <laughs> Dobra, mam plan. Idźcie się schować, bo Simon był dobry w chowanego. I uwaga, widzowie, ja teraz odpaliłem footsteps, co nie? Dobra, widzowie, i teraz pierwszą osobę, która... O nie! Dwa nubki, czyli Simon musi być ten nieznaleziony. Okej, czyli gdzie on jest? Hmm, hmm. Na, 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 na. O, może tu? Ej, dobra, to musi być Simon, zabiję go, <laughs> haha. Ha, ha, ha. Gdzie jesteś, Simon? Dobra, to żeby sobie ułatwić, zeliminuję jednego. Pam, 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 pam. A, ta, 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 ta.
Mógłbyś tym noż... O!
<laughs> Haha. Zabiję cię? To ty?
Nie, Firebobek, co zrobiłeś? Znowu nie trafiłeś!
O, ej, czemu jak krzyknąłem, krzyknąłeś, znowu nie trafiłeś, to podskoczył ten? He?
Mógłbyś mnie nie machać tym nożem przed nosem, okiem?
A, ej, dobra, to chyba jest ten, tak mi się wydaje, czekajcie. Sprawdzimy, bo Simon zawsze odskakuje.
No przestań!
E, okej.
Dobrze, że tak daleko byłeś mnie.
Dobra. A czekajcie, a ten odskoczy? Ej, dobra, ten nie odskoczył. Czyżby to był prawdziwy Simon? <laughs> Ej, dobra, nie wiem, czekajcie. Bo ten ma taką dziwną twarz. To jest jedyna rzecz, dlaczego jeszcze nie wyeliminowałem go. I ma też słaby pistolet, a Simon jest nerdem, więc ten ma lepszy, co nie? Ajajaj, dobra, ale ten jest najbardziej sus. Dobra, rzucimy jeszcze raz. Uwaga, ło! No i nie uciekł teraz. Ej, dobra, chyba się nauczył na błędach. A, dobra, Simon był zawsze dobry w Simon Mówi, więc Simon mówi podskocz! O! Dobra, podskoczyli. Teraz Simon mówi e, włącz emotkę. O. Okej, okay, odpalili, nice. <laughs> I teraz pobiegnij do przodu.
A! Pobiegł, czyli to nie może być Simon, bo on słaby jest. Ej, nie mówiłem Simon mówi, stój. Ej, gościu, gościu, no, a!
Fairout, przestań mnie gonić!
Stój! O, o nie, nie trafiłem go, nie trafiłem. Ucieka, to jest na stówę ktoś, nie wiem. Zabijam go, zabijam go, zabijamy go. O, a, no nie, czy to jest Simon, czy nie? Ej, dobra, mam plan, widzowie. Skoro ten ma taki outfit, a ten taki, to na kanale Simona, okej, jesteśmy na jego kanale i oh my god! Zobaczcie, on ma tę twarz animowaną, czyli tę nową. <laughs> Wierzę, wiem kim jesteś, ten na pewno nie jest. Haha, czy jesteś ty?
E, nie znalazłeś!
Chodź tu! Chodź tu, haha! Uwaga, o, o nie, nie trafiłem! Dawaj, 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 prosto Simona.
O, szybko, ja się boję noży, to jest moja fobia!
Nie! Dawaj, fobia, fobia, fobia. Ło, aj, no nie, bro, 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 no nie. <laughs> Co ten Sajbobek robi? No, Sajbobku, chodź tutaj. A!
No przestań już tym rzucać!
A! Dobra. Ło!
Dobra, uwaga, tędy, no wchodź szybciej!
Nie! Chodź tu, no! No Simon, jakie nie ma... <laughs> Jestem nubkiem, no nie! Jest! Bardzo duże jajko. A, a, a. I jest bardzo smaczne. Na, na, na. I właśnie zabiłem Simona. Let's go! Wygrałem tę rundkę. Okej, więc teraz zgadujemy, który aj Super Jerry jest prawdziwy. O nie. Okej, więc chodźcie do mnie i zobaczymy. Ej, czy tam jakiś leży martwy? Dobra, chodźcie i zobaczymy, który jest prawdziwy. Więc mamy trzech ochotników. Eee, ten ma jakąś dziwną twarz, ten ma jakąś dziwną twarz. <laughs> A ten wygląda totalnie inaczej, ale dobra. Jerry ogólnie nie grał dużo w Murder Mystery, więc on nie ma jakichś super itemów, więc pokazujcie mi swoje itemki, odwróćcie się. O nie, okej, ten ma jakiś biedny mieczyk i bogaty pistolet, okej. Ten ma bie biedny pistolecik i biedny mieczyk, okej. A ten ma biedny... <laughs> Tak skromnie trochę jak Jerry. Ej, to ty?
No tak, to ja oczywiście.
O, okej. A ty? To ty, to Jerry?
Nie, to nie ja, no co ty, Fairout?
Eee... <laughs> No dobra, to też może być i Super Jędruś. Ale okej, nie wiem. I teraz kolejny?
Tak, tak, oczywiście, że to ja.
No nie, to jest trzech tych samych typków. Dobra, więc ja przemyślałem i teraz tak, Jerry ogólnie reaguje jak skała na rzucenie nożem, więc uwaga. O! O! Zobaczcie, zareagował jak skała, więc zaliczam, idź tam. Okej, teraz pan skała, uwaga. Ło, zobaczymy, czy się wystraszy. Uuu, <laughs> haha, wystraszył się. Okej, czyli to może nie być Jerry. Czyli ten, ten jest Jerry, a ten nie. Okej, teraz ostatni. Rzucę ci prosto w twarz i... Benz! O, czekajcie. O! Benz! Ej, co to się nie boi? Dobra, teraz serio rzucam ci w twarz. O! Pęk! O nie, dobra, czyli tych dwóch jest podejrzanych. O, niestety, panie blokowy, ale muszę cię wyeliminować. BOM! I czy to był Jerry?
Haha, nie zgadłeś, co ty sobie myślisz?
O, ty, dobra, czyli tak. Mamy do wyboru jeszcze między tymi dwoma, więc... O! Okej, dwie skały. Hmm, hmm, co to jest? Ten ma trochę taką twarz i ten nie ma. Mm, Jerry, a teraz podskocz!
O, ten się nie rusza, to jest Jerry. Jerry się nigdy nie rusza, nawet jak mu się każe. I uwaga teraz, okej, Jerry, napiszcie mi teraz jakiś cięty żarcik, bo Jerry umiał zarzucić takim ciętym żarcikiem. Moje Audi A cztery B sześć to Lambo Gabagini. Eee, to nie było śmieszne, ale Jerry zna się na samochodach, więc może. Fairout? Eee, co ja?
No, wiesz, chodzi o to, że ty jesteś tym żartem. <laughs>
Aaaa, to był Jerry! Zgadłem?
No, no niestety zgadłeś i co teraz?
Ahaha, let's go! Czyli wygrałem, Jerry, czyli wygra... O, o. Czyli wygrałem.
O!
Le, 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 let's go!
Co?
Dobra, widzę, dziękuję wam za oglądanie. <laughs> To by był na tyle łatwiutka giereczka. No i pa pa.